No to jedziemy. To jest mój babol za mną, nie? Ha, widzicie? Mimo że mój kamper stoi tutaj, namieszałem, namieszałem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Parara, parara. Mój jest ten kawałek podłogi i ściany. Kochani, właśnie poprawiam babola. Jak dotąd pierwszy, brzydki. Jestem bardzo niezadowolony z tego powodu. No ale trudno, żebym się cieszył z babola. Ale też trzeba umieć się przyznać do błędów. Otóż, kochani, mierzyłem okna, pasowałem okna wcześniej. Wszystko było idealnie na wymiar. <clears throat> Zapomniałem jednak o jednym drobnym szczególe. I po zamontowaniu wewnętrznej sklejki laminowanej obciąłem otwór, tak jak wyznaczyły to kantówki. Niestety zapomniałem wcześniej jednej kantówki dołożyć. Tej. No i co się stało? Włożyłem okno i nie pasuje, taka szpara. Dobrze, że na tym etapie, a nie później. <laughs> Co by to było, gdybyśmy laminat przewalili, okazałoby się, że jest taka szpara, nie? Także mam nauczkę. <clears throat> Wiem, że trzeba wszystko 3 razy, 5 razy sprawdzać, zanim skończy się coś na gotowo. Mówię o wewnętrznej ścianie. To trzeba jeszcze się 5 razy upewnić. I tak teraz będę robił. W tej chwili wkleiłem brakującą kantówkę. Z drugiej strony pokazało się gołe drewno nad krawędzią okna. Część tego zostanie zasłonięta przez ramkę okna wewnętrzną. Chyba. Bo też w sumie nie jestem teraz tego tak pewien. Tak, część będzie zasłonięta, ale tam z 2 cm, a jest 5. Albo prawie 5. Na 5 cm. Także muszę od wewnątrz wstawić kawałek sklejki laminowanej. No i niestety nad linią okna będzie linia łączenia dwóch sklejek. Powiem wam, cholernie mnie to wkurza. Bardzo. Bo to będzie rzeźba, bo w tym miejscu trzeba będzie to czymś zasłonić, zakamuflować to łączenie. To już nie będzie idealnie lita, gładka ściana.
No ale myślę, że coś prościej jest w tej chwili zrobić to w ten sposób, aniżeli zrywać znowu wszystko do kantówek, bo to jest karkołomna praca. <clears throat> Mamy wklejoną piankę, mamy wklejoną dwie sklejki na tej ścianie wewnętrznej, bo tak to wyszło z całego procesu. Robić to od nowa nie ma sensu. Cofam się dobre pół miesiąca. Przy moim tempie pracy, przy moim trybie pracy tutaj. Nie ma na to czasu. Myślę, że zmontujemy tu coś, że wymyślę, czy jakąś lampkę LEDową nad oknem, czy też maskownicę jakąś, laminat drewnopodobny nad oknem, wkleję jakiś cieniutki, nic nie ważący. Coś zrobię. Faktem jest jednak to, że jest to babol, <clears throat> że jest to pierwsza taka moja niedoskonałość w myśleniu. O, zabrzmiało, jakbym był cały doskonały, nie. Ale to jest pierwsza moja pomyłka, którą no niestety muszę się z tym pogodzić, muszę przełknąć tą łzę goryczy i przyznaję się przed tym przed wami. Tak więc dalej biorę się do pracy. Na materiale na pewno widzicie, jak w przyspieszonym tempie tnę, docinam sklejkę laminowaną po to, żeby ją z drugiej strony przymierzyć. Teraz pozostaje mi ją tylko wkleić. A że jest przygotowany w tej chwili już projekt wklejania ściany tylnej w łazience i to Wam pokażę. Więc będę to robił za jednym klejeniem, za jednym rozrabianiem kleju.
Don't wanna hold back.
<clears throat> Hello! Kolejny etap, czas rozpocząć. Wklejamy ścianę. Do tej pory nie kręciłem tego. To był pewnie błąd. Teraz Wam pokażę, jak rozprawiam się z klejem. Tym oto, jak wklejam ścianę. Ścianę ze sklejką. No to jedziemy. To jest, powiem Wam, petarda. Petarda.
Powiem wam, powinienem to dobrze zważyć wszystko, ale mam pustą resztkę już. Głupio tak wybierać. <clears throat> Muszę założyć, jaka jest waga puszki. Ile może ważyć pusta puszka? Ta nie jest pusta, bo ona jest od kleju brudna. To trzeba będzie jakieś założenia poczynić. Dobra. Co my tu mamy w gramach? Dobra. 490. Ja myślę, że połowa z tego to klej. Ile może ważyć pusta puszka? 1369. Zakładam, że będzie miała jakieś 300. 300. Coś mi gdzieś miga w głowie, że 300 to waga puszki. I tak chyba tak przyjmę, że tak jest, wiecie. O, 300, czyli tutaj jak jest kilo 350, czyli proporcje musimy zachować. Puh. Gdzie była proporcja napisana? Gdzieś. Była. O, pam. 5 kilo. Ha, no siłą rzeczy. 5 kilo na kilo. No to 1/5 z kilograma na kilogram. Czyli gdzieś ile? 200 mg. Czyli około 200 z groszem to powinno być. Mamy 260. Zgadza się, no. Trzeba wlać po prostu wszystko, wszystko wymieszać i wkleić ścianę i tyle. <clears throat> Reszta do reszty, no. Nie ma co się spinać, słuchajcie. Odkręcimy. Powiem wam, nie jest łatwo. Oj, nie jest łatwo, ale nikt nie mówi, że będzie lekko. Dzień 2815. Metamorfoza Chrumpka. Nie, oby tak nie było, słuchajcie. Siedzę tutaj 6-7 miesięcy. Diabły ciut, ciut. Chodźcie ktoś podtrzymać, co? Samemu się robi ciulowo, powiem wam.
Teraz będzie mieszanie, potem będzie bieganie, skakanie. 5 razy wychodzenie na zewnątrz, a to zapomniałem grzebienia do kleju, a to pacy, <clears throat> a to rękawiczki gdzieś położyłem. Tak to jest, jak się nic nie robi. Dobra, czy to lewo czy prawo, to już nie ma chyba większego znaczenia. Według instrukcji należy to zrobić mieszadłem, więc zorganizowałem sobie takie oto mieszadło i włączam. Tylko teraz nie wiem, w którą stronę kręcić, bo wkrętarka ma dwie strony, tak jak każda porządna. Korbotronik to może nawet w pionie chodzić, słuchajcie, nawet wibrację mam, słuchajcie, udar. Ale udaru nie będę używał dzisiaj, bo to straszny hałas robi, wiecie. Dajmy sobie spokój na luz. O, jakie to twarde, gęste. Powiem wam, nic nie śmierdzi, nic nie pachnie, bezwonny klej. Gorsze jest to, że od tej pory mam około pół godziny, godziny, bo potem się zrobi jeden wielki glut. Ale nic to. Jeżeli na ścianę będzie to za dużo, uderzymy jeszcze w pianki na tyle samo. Ja tam mam, tu też mam dwie góry niezrobione. Więc ja myślę, że chyba wykorzystam całą tą zawartość. Szukałem dzisiaj w domu normalnego mieszadła, wiecie, nie znalazłem jedynie całe od czego? Od cekolu jakiegoś innego gipsu budowlanego. Miałbym to czyścić, bawić się z tym. Stwierdziłem, że jednak pójdzie lepiej, jak utrzymam pracę przy mieszadle, jakie wymyślił Marcin. Stwierdziłem, jak ty możesz kręcić mieszadłem korbotronikowym, to ja też mogę. Ciekawe, co by na to powiedział kapitan Przyczepa. Pewnie by ze mnie targał łacha. Żeby tylko tego moja żona nie wiedziała, bo każe mi ciasto kręcić. Tego nie chcę robić. Na szczęście często nie robi ciast. A jak już robi, to robi sama. Więc raczej mi to nie grozi. I ja ci kręcę. Fu. Coś takie blade to wyszło, wiecie? Żeby się nie pizdnął z tym utwardaczem, czy go nie jest za mało. To co jest wyschnięte, to ma podobny kolor.
Jest dobrze. Właśnie w tym momencie przy całej pracy nad Chrumpkiem dokończam drugą puszkę kleju 5-kilowego, więc jak na razie poszło 10 kg, a wkleiliśmy jedną stronę izolacji, prawie cały tył. Tak można przyjąć, nie? Że to jest prawie cały tył i prawie cała jedna strona, tam jakieś pojedyncze jeszcze zostały właśnie do powklejenia. <clears throat> Jakieś wkleiłem, no trochę sklejek w środku wkleiłem też na ten tutaj całą tą płaszczyznę tej ściany od kuchni do końca, do dzioba. Sklejkę do sklejki przykleiłem też na ten klej. W łazience i z tyłu uwieńczenie sufitu i ściany tylnej też jest na ten klej. Parę tu jeszcze by się rzeczy pewnie znalazło, o których zapomniałem, także diabelec jest wydajny. No, słuchajcie, jest dobrze. Jest dobrze. Teraz się zastanawiam, gdzie ja ustawię swój nowoczesny statyw. Dobrze, że go nie widzicie, bo byście parsknęli śmiechem. Ale jak widać, nie trzeba mieć gimbala za tysia, żeby w garażu kręcić film. Fakt, że on nie będzie ze mną podążał, ja muszę podążać za nim, ale nagrywa. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, słuchajcie. Gadając z wami, jakoś w miarę to poszło dość sprawnie. Dobra. Ząbki bardzo drobne, słuchajcie. Grzebień pożyczony od Marcina. Tym razem kupił Marcin sprzęt do dozowania kleju. I teraz muszę z tą puszką iść do środka i rozpocząć proces klejenia. Ok. Dziękuję za towarzystwo przy kręceniu. Namieszałem, namieszałem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzień dobry. Jestem tu. Sorry, że tyłem do Was się wypinam. Na chwileczkę musiałem. Są warunki bardzo... Mam bardzo ograniczone pole manewru. Więc dzisiaj muszę wyeksponować swój mięsień piwny.
Zamiast gębusie. Chociaż myślę, że chwilami i na gębusie się obiektyw przekręci. Jeszcze tylko jakieś taśmy zostały, trzeba je usunąć. Z siostrą skalpel. Ach, jedziemy. Przechodzimy do wklejania ściany. Widać, dobra. Tak to wygląda w tej chwili. Klej rozprowadzony równomiernie grzebieniem. Teraz trzeba będzie obrócić ładnie sklejeczkę. Zrobić to tak, żeby nie daj Bóg, ani nie uszkodzić, ani nie brudzić, słuchajcie. Musi być jedna próba udana. Więc muszę tylko kumać, jak to rozkminić. Słuchajcie, to tak zassało, jakby to, no nie wiem, jakaś siła nadprzyrodzona pomagała. To po prostu zrobiło i siedzi, nie? Ja jestem, powiem wam, mega zadowolony. Parara, parara. No, jest ten kawałek podłogi i ściany. Tak, tak się właśnie ściana, słuchajcie, profesjonalnie dociska, aby ona zachowała swoje właściwości sprężystości. I mamy ścianę na miejscu. Dobra, weźmy teraz koniec żartów. Trzeba wziąć rozpórkę jakąś jedną, dwie. <coughs> I troszeczkę jej pomożemy, nie? Mimo wszystko ona siedzi. Ona naprawdę mocno siedzi, powiem wam. Jest super. Ale żeby gdzieś tam nie odlazła, żeby nie było pustki, bo jakiegoś poduszki powietrznej pod spodem, więc ja mimo wszystko wezmę teraz kawałek dechy, sklejki, co mi wpadnie w rękę i rozpórkami to podociskam.
Koniec pokazywania mojego brzucha. Mój efekt pracy jest tutaj. O. O. I to wszystko ładnie teraz musi sobie wyschnąć, stwardnieć. Będzie petarda, petarda. I widzicie, jak to się robi? <clears throat> Prosto. Jeszcze parę miesięcy temu to była dziura na przestrzał, a teraz jest wszystko zabudowane, zamknięte i już robi się takie, że chciałoby się tutaj już w środku więcej czasu spędzić. A powiem Wam, pachnie w środku. W tym kamperze zaczyna naprawdę pachnąć świeżością, troszkę żywicy. Nie da się ukryć, że zapach drewna dominuje. Ja jestem coraz bardziej pełen nadziei, że to skończę. Pewnie, że skończę. Coraz bardziej pełen nadziei, że koniec jest bliżej niż dalej. Tak powinienem był powiedzieć, prawda? Cieszę się, że przez ten czas poznałem tylu fantastycznych ludzi, że mimo, że mój kamper stoi tutaj, w takim stanie, w jakim stoi, w jakim jest, mimo to poznałem masę ludzi wartościowych, fantastycznych ludzi ze świata karawaningu i nie tylko, bo żeby być życzliwym i pomóc, no, nawet dobrym słowem, to nie trzeba być karawaningowcem. No ale aż się boję pomyśleć, co będzie, jak ja tym bolidem wyjadę na gdziekolwiek. Siedzę w tym garażu i kręcę w tej chwili permanentnie po to, żeby wam pokazać, jak to rzeczywiście wygląda. Teraz wklejenie tej ściany to trwało, powiem wam, patrzę na zegar nagrywania, 43 minuty. Jak tutaj wszedłem z klejem mniej więcej, tak włączyłem rec. <clears throat> Trwało to 43 minuty do tego momentu. No więc nie jest to jakoś masakrycznie dużo. Załóżmy, że pół godziny na samo wklejanie. Jutro co? Jutro ściana z oknem. Tu wejdzie cała płyta, na ile ją zmieszczę, na tyle zmieszczę, ponieważ muszę obrócić obiektyw, ponieważ gdzieś tutaj między oknem a tamtym narożnikiem rozpoczyna się wytłoczka plastikowa i nie ma sensu, żeby całą ścianę obciążać dodatkowo laminowaną sklejką. Tylko to, co jest znowuż dla oka, żeby było łatwo zmywalne, czyste. Co tu kombinować, jak mam taką fajną sklejkę? Nic. Pojechać tą sklejką.
Szkoda trochę, tak teraz patrzę, że u góry ten gzyms wyszedł przy łączeniu sklejki w sklejkę. No ale trudno, no tam sobie pociągnę gumą. A tak jak mówię, poza tym to będzie prawdopodobnie wszystko i tak zabudowane. A jak nie teraz, to później. Więc tym się nie spinam. A jak będzie dalej? Zobaczymy. Kochani, bądźcie ze mną, bądźcie z nami. Przede wszystkim niezmiennie proszę Was o lajkowanie, a przede wszystkim o suby. Subskrybujcie kanał, będziecie widzieli na bieżąco, co relacjonujemy, gdzie jesteśmy, gdzie jesteśmy w etapie i odbudowy Chrumpka, jak i gdzie jesteśmy w kwestii fizycznie, gdzie jesteśmy, bo w tej chwili już staramy się bywać wszędzie, gdzie możemy nabrać jakiejkolwiek wartościowej, bardziej czy mniej wiedzy, gdzie możemy poznać producentów, pośredników, firmy, ludzi, po to, żeby to wszystko później wykorzystać, kiedy spotkamy się z Wami, po to, żeby pomóc Wam, jeśli macie podobne albo innego rodzaju kłopoty ze swoimi kamperami, albo po prostu marzy się Wam, żeby takiego stworzyć na kanwie czegoś. Więc bądźcie z nami, trzymajcie kciuki za nas, dawajcie nam kciuki, dawajcie nam suby, bądźcie z nami.